Cześć, czołem, kluski z rosołem. Witam wszystkie osoby spod znaku wagi na czytaniu ogólnym od 13 do 19 marca 2023 roku. O Jezus Maria, ale by się wydarzyło. Czytanie ma charakter ogólny, więc zapraszam zapoznać się z wszystkimi znakami, czyli ascendent księżycowy, jak i również ze znakiem wenusjańskim, jeżeli chcecie tam ogarnąć co w waszych romantycznych sprawach. Dobrze, drogie wagi, energia tygodnia, głupiec, tak? Czyli rozpoczynamy jakąś podróż, wasza energia, trójka buław, no pięknie, dalekosiężne plany, odwaga i idziemy do przodu. Co tam jeszcze jest dla was, co z przeszłości będzie miało wpływ? Siódemka mieczy, czyli jakieś kłamstewsko i cwaniactwo. Co podstawy sytuacji, no to paź mieczowy, no wcale nie będzie tak lekko, bo będą was łapać za słówka i rada dla was to jest być rycerzem kielichów. I wasze pragnienie to śmierć. Okej, dobra, to też ma sens. No i wynik tygodnia to jest dziewiątka mieczy. Dobra, czyli zaczynamy tak. Energia dla was tygodnia jest następująca. Drogie wagi, entuzjastycznie wkroczycie, <laughs> że tak powiem, w to, żeby rozpocząć nowy rozdział w swoim życiu. I ta energia tygodnia wam na to pozwoli, bo energia tygodnia będzie was do tego zachęcała, będzie was zachęcała do spontaniczności, do rozpoczęcia nowej drogi, jak i również do tego, żebyście po prostu, że tak powiem, miały wiarę we własne możliwości. To też jest karta jawnego szaleństwa, więc niektórzy z was będą po prostu wpadały na bardzo niecodzienne pomysły celem ich realizacji. Same znowu będziecie w energii trójki buław, czyli co wy będziecie? Weźmiecie się przede wszystkim, że tak powiem, chwycicie za odpowiednie części ciała i staniecie się w końcu liderami dla samych siebie. Staniecie właśnie niczym ta osoba, spojrzycie w dal i stwierdzicie, że teraz jest czas na te nasze dalekosiężne plany i pójdziecie w wielką, długą podróż odkrywania swojego życia. Będziecie niczym ten gościu, który chodził przez... Był taki serial w latach 90. o mistrzu kung fu, Bill z The Kill Bill. Ten aktor grał właśnie tego mistrza kung fu, który w Japonkach przemierzał wschodnie wybrzeże w Stanach, nauczał Rozwiązywał zagadki kryminalne, taka hała w ogóle leciała, no to coś w tym stylu. Mam wrażenie, <laughs> że będziecie właśnie <laughs> na takim etapie gdzieś <laughs> podejmowania decyzji. Nie, że się śmieję z was, ale generalnie gdzieś taki kaliber. I właśnie to jest w nawiązaniu do tego jawnego szaleństwa, że ktoś to może odbierać jako jawne szaleństwo, ale jeżeli wam to jest potrzebne w życiu, no to oczywiście jak najbardziej. Co z przeszłości ma wpływ? Na pewno poczucie jakiegoś wstydu. Siódemka mieczy jest to karta wstydu. Osoby, która ucieka z czymś, kradnie coś, bądź też, drogie wagi, wasze poczucie wstydu doprowadziło was właśnie do tego miejsca, w którym jesteście i stwierdzacie, że ono musi przejść do przeszłości, a wy musicie zabrać właśnie życie w swoje ręce. Kolejną kartą dla was określającą podstawą sytuacji to jest paź mieczowy. I ten paź mieczowy to jest <sighs> sprawiedliwy osąd. Sprawiedliwy osąd dla was i przez was. Wy będziecie sprawiedliwie osądzane i będziecie brane pod lupę w sposób bardzo logiczny i analityczny. Nie tym razem, nie wy będziecie się tym trudnić, tylko ktoś was będzie rozliczał. I dla was właśnie będzie, że tak powiem, radą rycerz kielichów. I tu jest właśnie rada, żebyście nie były zbyt kapryśne, nadwrażliwe w tym, co odczuwacie, przeczuwacie, żebyście potem nie zamykały się jakoś bezsensownie w sobie, uciekały i budowały twierdzę. No i również, żebyście też nie były zbyt właśnie miękkie w tym wszystkim. O Jezu, o nie, bo ktoś mnie ocenił. Drogie wagi, nie, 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 jeszcze raz nie. W ogóle strasznie teraz mam, ten wasz rozkład jest mega na luzie. Tak szczerze powiedziawszy. Taką energię te karty mają. No dobrze, a jakie jest wasze pragnienie? Śmierć. Wy chcecie zakończyć pewien etap definitywnie, bo czekacie już na nowy etap. No i to jest pięknie, popatrzcie się. Karta głupca, nowy, spontaniczny początek, trójka buław, idziemy do przodu. Przede wszystkim w linii karty pary tworzą takie, że jest siódemka mieczy, odejście od wstydu i jest śmierć. Zakończymy. Ja już się nie chcę wstydzić za siebie, nie będę się wstydzić za siebie, nikt się już za mnie nie będzie śmiał, tak? Idziemy do przodu, robimy to, co mamy robić i wszystko będzie dobrze. I właśnie dlatego na koniec tygodnia dla Was jest przeznaczona piękna karta dziewiątka kielichów.
No cóż, spełnienie marzeń, satysfakcja, poczucie zmysłowej przyjemności, spełnienie się, spełnienie i jeszcze raz spełnienie. Co to oznacza? Oznacza, że w to, co sobie zaplanujecie w tym tygodniu, to, co rozpoczniecie. Popatrzcie, że macie tutaj kartę, dwie karty Wielkich Arkan. Bardzo mocną energię, czyli rozpoczęcie podróży i zakończenie pewnego etapu, tak? To się Wam uda i będzie te spełnienie, bo to będzie właśnie ten pierwszy krok dla Waszych zmian. Dziękuję.